Na dziewiętnastowiecznej Litwie zaręczyny nie były romantyczną kolacją przy świecach. To był rytuał rodzinny, z błogosławieństwem, symbolami i odrobiną targowania się. Zanim chłopak mógł oświadczyć się dziewczynie, jego rodzina szła do jej domu z darami – chlebem, solą, miodem i butelką gorzałki. To nie były zwykłe prezenty. Chleb oznaczał dostatek, sól, trwałość, a miód – słodycz wspólnego życia. Przy stole obie rodziny rozmawiały, czasem długo, poważnie, czasem z uśmiechem. Jeśli wszystko poszło dobrze, dziewczyna dostawała wianek zaręczynowy, spleciony z zielonych gałązek. W niektórych wsiach, jeśli panna go przyjęła, chłopak klękał i całował jej dłoń. Wianek znaczył więcej niż pierścionek. Kiedy go przyjęła, wszyscy wiedzieli, to już pewne. Wesele się odbędzie. Tak kończyły się litewskie zaręczyny. Bez pierścionka, ale z chlebem, wianuszkiem i błogosławieństwem starszych. Bo wtedy małżeństwo było nie tylko sprawą serca, ale i całej wspólnoty. Chcesz wiedzieć więcej? Posłuchaj naszych podcastów.